Człowiek, który boi się pięć G, więc uznaje tylko jeden pięć G. Okej.
Wspaniały freestyle, Marcinie, dziękuję bardzo za to prowadzenie.
Dziękuję, dziękuję.
Słuchajcie, Maty dzisiaj niestety nie mogło być z nami, ale jestem ja, Skute Bobo. Dziękuję, dziękuję. Słuchajcie, chciałem powiedzieć coś. Ja dwa tygodnie temu zostałem złapany za posiadanie marihuany. No i to jest taki żywy temat ostatnio był i ogólnie mm, chciałem coś skomentować i zdementować tak naprawdę, bo no wiele osób uważa, że to była akcja, jakaś akcja promocyjna i tak dalej. No i ja chciałem powiedzieć, że to nie była akcja promocyjna. Po prostu byłem w pracy, ciężki dzień. Skończyłem pracę, pojechałem z kolegą na piłkę, no i chcieliśmy pograć w piłkę i z kolegami trochę się wyluzować, no i po prostu złapali nas panowie policjanci. No ja chciałem to ogłosić, żeby właśnie zdementować te plotki, ale też powiedzieć coś innego, że słuchajcie, no ta płyta Młody Matrzak, wy wiecie, co on lubi, co go inspiruje, o czym on śpiewa. Ta płyta podoba się Polsce i ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć. Ja uważam, że marihuana, cała Polska jest w niej zakochana i chciałem ogłosić tutaj wszystkim wszem i wobec, że ja w związku z tą sytuacją i w związku z tym, co zrobiły media, chcę nagłośnić ogólnie temat marihuany w Polsce jakby i rozpocząć walkę tak naprawdę o depenalizację tego narkotyku, ponieważ, dziękuję bardzo, ponieważ uważam, że jest ważny szczególnie tutaj w naszej społeczności, w której teraz jesteśmy, artystycznej, muzycznej. Jest od wielu lat inspiracja tak naprawdę dla muzyków i no, dziękuję bardzo za to wyróżnienie i chciałem poprosić w tym momencie po prostu wszystkich moich fanów oraz fanów wolnej muzyki o to, żeby przyłączyli się do walki o depenalizację marihuany w Polsce. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.